Oglądamy świat i widzimy, że jedni mają dużo, inni mają trochę, inni mają mało, a jeszcze inni mają mniej, a jeszcze inni malutko. <clears throat> A niektórzy nic nie mają. Mówię o dobrach materialnych, o zdobywaniu tego, co jest nam potrzebne w życiu, żeby pójść do sklepu, kupić sobie najpotrzebniejsze rzeczy, to co chcemy, to co lubimy, spełniać marzenia. To jest ważne. I dlaczego tak jest, że chociaż widzimy to, co byśmy chcieli, widzimy to, co wydaje nam się, że jest normalne, żeby to mieć i rozumiemy to, że potrzebujemy tego i chcielibyśmy to mieć, dlaczego tego nie mamy? Ponieważ to jest tak, jakbyśmy oglądali świat od wewnątrz samochodu albo za jakąś szybą. I widzimy doskonale przez tą szybę to, co jest najpotrzebniejsze nam, że inni to mają, że to w ogóle istnieje. Widzimy to wszystko. I wiemy, że to ma sens posiadać to, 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 to wszystko. Nawet mówimy sobie, że nie jesteśmy zachłanni, to nie jest nasze ego, po prostu to jest, to jest coś normalnego, żeby dalej się rozwijać, żeby dawać innym również. I zastanawiamy się często, dlaczego tego po prostu nie mamy, skoro robimy wysiłki, ale mówimy, że a, ja nie jestem do tego stworzony, ja nie umiem, inni potrafią, tacy się urodzili, ja nie mam po prostu takiego daru, żeby, żeby te pieniądze do mnie przychodziły, czy żebym umiał na nie zapracować. I jak to zmienić? Wyobraźmy sobie, że to jest świat, który widzimy zza szyby. I pomimo, że widzimy to wszystko i rozumiemy, to wyciągając ręce, żeby to wziąć, nie możemy tego wziąć, bo napotykamy szybę. Ona jest przezroczysta i nie wiemy nawet często, że ona istnieje, ponieważ ona jest przezroczysta. I dlatego, kiedy sięgamy, w to mówię w przenośni, po to naszą ręką, czyli naszymi pragnieniami, naszymi emocjami, naszymi aspiracjami, motywacjami, naszymi afirmacjami, cały czas napotykamy tą szybę i nie wiemy, dlaczego się odbijamy od tego, czego pragniemy, co, co, co chcemy, czego, czego pragniemy. Po prostu wydaje nam się, że świat jest przeciwko nam, że nie możemy tego wziąć, ponieważ ciągle wyciągając ręce, czyli te nasze marzenia, te nasze aspiracje, po prostu nie możemy się przebić przez coś. To tak jakby jakaś siła nas ograniczała i to jest ta przezroczysta szyba. <clears throat> I teraz <clears throat> w końcu yy, zdamy sobie sprawę, czym jest ta szyba, bo ta szyba to jest najczęściej nasza strefa komfortu, z której nie chcemy wyjść. To jest ta strefa, yy, przez którą nie możemy się przebić, dlatego że żyjemy w naszej strefie komfortu. A czym jest ta nasza strefa komfortu często? Ona jest często naszym mówieniem: ja nie mogę, ja nie się nie nadaję, ja nie wierzę w siebie, ja mam depresję, ja mam e, po prostu za mało takich możliwości, e, ja po prostu nie jestem stworzony, stworzona do, do tego, żeby zdobywać pieniądze. Ja mogę malować ładne obrazy albo jeździć na wakacje, ja mogę być duszą towarzystwa, ale pieniądze to ja nie umiem po prostu. I to jest ta strefa komfortu. I kiedy <clears throat> opuszczamy tą strefę komfortu, kiedy nagle zdajemy sobie sprawę, że, że właśnie yy, skoro inni potrafią, to ja też mogę spróbować. I właśnie to jest pierwsze słowo. Spróbuję. Spróbuję zrobić coś, cokolwiek. Pierwszy krok. Bo skoro postawię pierwszy krok, to znaczy, że to tak jakbym w samochodzie uchylał troszeczkę yy, tą szybę, troszeczkę otwierał ją, to uchylał. I już, już yy, przez uchyloną szybkę ktoś może nam ten banknocik wsunąć. Bo nawet jeżeli jest ona zamknięta, to nawet tego banknociku nie wsunie nam, czyli ten świat nie da nam tego banknociku, yy, ani nawet monety nie wrzuci. Więc uchylmy trochę tą szybę, uchylmy ją, minimalnie chociaż, i już wtedy ten pierwszy banknocik wpłynie. To jest pierwsze zrealizowane marzenie, ponieważ jak w jakiś sposób uchylamy, czyli obniżamy tą strefę komfortu, w której siedzimy, jest nam dobrze i zawsze mówimy jutro, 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 jutro albo pojutrze i to jutro nigdy nie nadchodzi. Więc opuśćmy trochę tą szybę. A czasami jak ta szyba w ogóle cała będzie opuszczona, to możemy po prostu nawet różne rzeczy do tego samochodu wziąć. Różne fajne rzeczy, które zawsze chcieliśmy sobie kupić. To jest też przenośnia do tego, że po prostu na tyle opuściliśmy swoją strefę komfortu, że już te marzenia się, marzenia się realizują, bo, bo my wychodzimy do tych marzeń, coś robimy. Więc wyobraźmy sobie, że ta strefa komfortu jest jeszcze taka duża, ponieważ siedzimy w tym samochodzie, ale jak chcemy wyjść po prawdziwe zakupy, to wychodzimy po prostu, otwieramy drzwi, zamykamy samochód i idziemy po zakupy. Więc jesteśmy już na zewnątrz w ogóle, więc tej szyby nie ma, ta szyba nagle opada w ogóle yy, i nagle cały świat stoi otworem, dlatego że ja zapomniałem o sobie, o tych swoich zmartwieniach, o tym swoim narzekaniu, o tym, jaki jestem biedny i w ogóle nie wiadomo jaki. Nagle, nagle zapomniałem o, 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 o sobie, o tym, o tym sobie skrzywdzonym, o tym sobie depresyjnym, nagle w ogóle Zapomniałem o swoim umyśle, jejku. I nagle okazuje się, że, że jestem lekki, jejku. I wyszedłem na zewnątrz po to, że, yy, po to, żeby w ogóle istnieć no, tak normalnie, zwyczajnie i, i fruwać w tym świecie wolno jak motyl. Więc to wszystko do tego się sprowadza. Więc kiedy, kiedy ta szyba opada, to opadają nasze ograniczenia. I pamiętajmy, że te ograniczenia nasze to są tak e, najczęściej i w zasadzie zawsze to są ograniczenia, które my sobie sami stwarzamy, w których ugrzęźliśmy niejako. Więc nie bójmy się, czasami sobie pomyślmy jeden dzień, jeden dzień zapomnę o tych swoich zmartwieniach, nic się nie stanie, przecież za, zawsze do nich wrócę. Nawet za godzinę mogę do nich wrócić, ale otwórzmy tą szybę chociaż na, na pięć minut i wyjdźmy. A na godzinę może spróbujmy zapomnieć. Po prostu eksperymentujmy ze, z umysłem, ze świadomością. Bądźmy jak Robinson Crusoe, który wymyślał różne rzeczy, żeby przeżyć i wymyślał mnóstwo różnych rzeczy, albo bądźmy jak żeglarz, który nagle odważy się wy, wy, wypłynąć na szerokie wody. Zawsze jak chociaż trochę wypłyńmy, może znajdziemy gdzieś prawdziwe skarby, albo inne statki, które płyną w tamtą stronę. Więc nie bójmy się tego, zostawić tą strefę komfortu, pomyślmy w ogóle, co jest naszą strefą komfortu i uświadommy to sobie, a pieniądze zaczną do nas przychodzić, bo, bo świat jest tak skonstruowany, że on chce twojego dobra, tylko, tylko jest coś takiego jak umysł, który, który w zasadzie w trosce o ciebie boi się, yy, mówi nie, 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 lepiej nie, lepiej jutro albo pojutrze, a może ja się nie nadaje i tak dalej. I traktuje cię jak takie, yy, stwarza ciebie jako takie, takie dziecko, które yy, jest yy, ciągle nieporadne, zagubione, a ty naprawdę jesteś silny i chcesz być silny i silna i wspaniała i tak naprawdę myślisz w ten sposób o sobie, że jesteś naprawdę zarąbistym stworzeniem tego świata, bo tak naprawdę jest. Zobacz, no po prostu masz ty-, tyle możliwości, jesteś naprawdę kimś wspaniałym, tylko ogranicza cię to coś, ta szyba, ten umysł, to, to, te, te jakieś yy, wyobrażenia o sobie, które są mylne, mylne, więc nie ulegaj temu, bo są momenty, kiedy na pewno masz to poczucie, że tak, czuję energię, zrobię teraz to, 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 to i to, ale zamknę najpierw szybkę, żeby przypadkiem nie, nie zawiało mnie, zrobię sobie jeszcze herbatkę, zrobię sobie to, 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 tamto, a zadzwonię jeszcze do kogoś, a może potem jeszcze tutaj zrobię to, posprzątam i tak dalej. Nie, jeden dzień, jedna godzina, spróbuj. Spróbuj coś innego, wyjść z tej strefy komfortu i zacznij myśleć, jakie są sposoby na to, żeby, żeby zacząć działać bez tej szyby. Po prostu to jest wszystko możliwe i to jest pierwszy odcinek, więc czekajcie na następny, drodzy bogacze.
I wspaniali ludzie, wspaniałe energie, wspaniałe dusze, światła pełne, pełne mocy, miłości i jedności. Więc jest nas więcej, tylko opuśćmy szyby. Szyby niech znikną i cały świat stanie otworem. Pozdrawiam Cię serdecznie. Om.